W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak w ekspresowym tempie wykonać uzupełnienie odrostu samopoziomującymi produktami Self Leveling Gels. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. W dzisiejszym odcinku powitajmy naszą instruktorkę z województwa opolskiego, Martę Olesiak.
Cześć, nazywam się Marta Olesiak i przyjechałam do Was z województwa opolskiego, gdzie na co dzień szkolę. Znajdziecie mnie na Instagramie marta kropka olesiak, a dzisiaj zaprezentuję uzupełnienie paznokci żelem Self Leveling.
Produkty użyte w tym odcinku: Frez Carbit jeden, Frez Indigo Cuticle numer dziewięć, buffer, pilnik, żółty cleaner, primer bezkwasowy, żel Take Your Time, pędzelek Indigo Gel Brush two in one numer cztery, Self Leveling siedemdziesiąt Porcelain, pędzelek Master Nail Art zero zero sześć, Cleaner Wipe Off, Cupcake Brush, Top Hot Dot, Cleaner Shea Super Shine. Jak usprawnić i przyspieszyć proces uzupełniania odrostu? To proste, wystarczy sięgnąć po odpowiednie produkty i na maksa wykorzystać ich właściwości. Dzisiaj bierzemy na warsztat samopoziomujące żele Indigo. Zaczynamy od ściągnięcia części materiału ze starej stylizacji. W tym celu pracujemy na najwyższych obrotach frezem Carbit numer jeden. Niższe obroty mogłyby doprowadzić do uszkodzenia płytki lub skórek modelki. Delikatnie ściągamy warstwę stylizacji. Usuwamy zapowietrzenia, jeżeli są widoczne w okolicy skórek. Możemy to zrobić frezem lub pilniczkiem. Nie piłujemy bezpośrednio w miejscu białej plamki, tylko staramy się odciąć zapowietrzenie przy jego granicy, a następnie delikatnie usuwamy materiał dookoła, by nie uszkodzić naturalnej płytki. Frez do ściągnięcia materiału w żadnym wypadku nie powinien mieć kontaktu z naturalną płytką, gdyż może ją bardzo łatwo uszkodzić. Przechodzimy do opracowania skórek. Sięgamy po frez Indigo Cuticle numer dziewięć i ustawiamy moc frezarki na piętnaście osiemnaście tysięcy obrotów na minutę. Lecimy od prawej do lewej, bez docisku, ruchem podpychająco-wymiatającym. Frez nie może się ślizgać po powierzchni. Musimy czuć delikatny opór, tak jakbyśmy jechali pod prąd. Opracowujemy jedną stronę, trzymając palec klientki nad chwytem, a teraz łapiemy palec pod chwytem i wymiatamy drugą stronę. Przy okazji tym samym frezem łagodzimy skórki po bokach. Obracamy dłoń klientki i delikatnie wywijamy skórki, nie dociskając frezu do powierzchni. Jeśli zauważylibyśmy, że skórki wymagają wycięcia, nie musimy robić tego na tym etapie, a dopiero po opracowaniu produktu. Przecieramy paznokieć żółtym cleanerem i sięgamy po primer bezkwasowy. Primer aplikujemy wyłącznie na naturalną płytkę, nie ma sensu nakładać go na powierzchni masy. Jako bazę możemy zastosować Perfect Base lub bazę proteinową. Fajną alternatywą będzie też żel Take Your Time nałożony jako wcierka. Idealnie sprawdzi się, jeśli macie problem z zapowietrzeniem przy skórkach i używacie kryjących żeli. Odrobinę produktu wcieramy w płytkę pędzelkiem Indigo Gel Brush two in one numer cztery. W celu uzyskania lepszej przyczepności przeciągamy produkt na całej powierzchni paznokcia. Utwardzamy przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Pamiętajcie, że żel Take Your Time możecie kupić w małej pojemności. To nieduży koszt, a może się okazać, że Wasz problem, na przykład z zapowietrzeniami, skończy się raz na zawsze. Warto wspomnieć, że Take Your Time używany wyłącznie do wcierki, nawet w małej pojemności, wystarczy na długi, długi czas. Uzupełnienie wykonamy żelem Self Leveling siedemdziesiąt w odcieniu Porcelain, żeby nie odróżniał się od znajdującego się na płytce żelu Cover Pink, z jakim przyszła nasza modelka. Stosujemy wcierkę w miejscu, gdzie ma być uzupełniony odrost. Dobieramy kulkę produktu i rozkładamy go w kierunku skórek. Poruszamy się delikatnie pędzelkiem, kierując go minimalnie na boki. Następnie przesuwamy się do środka, kontrolując, jak stylizacja wygląda z profilu. Jeśli w trakcie pracy zauważamy pęcherzyk powietrza, przebijamy go i delikatnie zaciągamy produkt. Sięgamy po cienki pędzelek Master Nail Art zero zero sześć i delikatnie rozciągamy produkt na boki z jednej i z drugiej strony. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund. Przecieramy powierzchnię cleanerem Wipe Off. Zwróćcie uwagę, że wcześniej nie nadaliśmy kształtu paznokciowi, żeby nie tracić czasu dwa razy. Teraz już po nałożeniu produktu możemy spokojnie wyrównać stylizację do docelowego kształtu. Opracowujemy produkt przy skórkach. Delikatnie spiłowujemy nadmiar materiału i nadajemy górny łuk. Starannie opracowujemy powierzchnię z jednej i z drugiej strony. Odpylamy paznokieć miękkim pędzelkiem, by skontrolować wygląd paznokcia i przechodzimy do krawędzi. Lekko podkreślamy je i wyostrzamy. Za pomocą buffera wyrównujemy i wygładzamy powierzchnię. Odpylamy pędzelkiem Cupcake Brush. Ekspresowe uzupełnienia to tylko jeden z atutów, jeśli pracujesz z żelami self-leveling, ale żeby wiedzieć, jak na maksa wykorzystać właściwości produktów, czasem taki prosty odcinek jak dzisiejszy na YouTubie nie wystarczy. Dlatego zapraszamy Was serdecznie na naszą platformę kursy indigo nails kropka com. Dowiecie się między innymi, w jaki sposób stworzyć swoją autorską mieszankę żelową na bazie self-leveling i jak pracować tymi żelami z górnymi formami. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. By dokończyć nasze uzupełnienie w ekspresowym tempie, a jednocześnie uzyskać ciekawy, oryginalny efekt, nakładamy top Hot Dot z ozdobnym dodatkiem. Nie dość, że posiada on piękną, efektowną drobinę, to jeszcze pozbawiony jest warstwy lepkiej, więc po utwardzeniu nie musimy tracić czasu na jego przecieranie. To idealne rozwiązanie dla klientek, które lubią ekspresowe stylizacje.
Ozdobne elementy topu możemy przed utwardzeniem ułożyć tak, jak chcemy. Podczas rozprowadzania produktu możemy sobie pomóc cienkim pędzelkiem, by precyzyjnie pokryć topem całą powierzchnię i ją wyrównać. Całość utwardzamy w lampie przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Po utwardzeniu czekamy chwilę, aż top ostygnie i przecieramy skórki cleanerem Shea Super Shine lub aplikujemy ulubioną oliwkę. Staramy się nie dotykać topu. Przecieramy powierzchnię pod spodem i klientka jest gotowa. To już? Naprawdę? <laughs> No właśnie, tak szybko, ekspresowo wręcz przebiega praca self-leveling, kiedy znasz atuty tego produktu. Prawdziwy ekspres. No i jak tu wyobrazić sobie dalszą pracę bez self-leveling? Przetestujcie, pokochacie, zobaczcie, jak przyspieszy czas waszej pracy. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, który odcień nudziaka self-leveling podoba się Wam bardziej. Natural czy porcelain? Mi by było ciężko wybrać. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie siedemnastej. Dzięki za uwagę. Cześć!